Merkury w byku. Dziś, piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o godzinie dziewiętnastej zero cztery, Merkury przejdzie z energicznego barana do stabilnego i zmysłowego byka. To kosmiczne wydarzenie niesie ze sobą nową falę energii, która będzie wpływać na nasze myśli, komunikację i podejście do codziennych spraw. Przygotuj się na harmonię, praktyczność i powolne, ale pewne kroki ku sukcesowi. Minioną energia Merkurego w Baranie. Merkury w Baranie był pełen dynamicznej, ognistej energii. Czas ten charakteryzował się szybkimi decyzjami, śmiałymi pomysłami i odwagą w wyrażaniu siebie. Mogliśmy czuć się bardziej impulsywni i gotowi do podjęcia ryzyka. Przejście Merkurego do Byka. Przejście Merkurego do Byka wprowadza nas w bardziej spokojny i zrównoważony okres. Byk to znak ziemi, który ceni sobie stabilność, komfort i praktyczność. Teraz będziemy bardziej skoncentrowani na budowaniu trwałych fundamentów i dbaniu o nasze materialne zasoby. Komunikacja i myślenie. Merkury w byku przynosi bardziej przemyślane i praktyczne podejście do komunikacji. Możemy zauważyć, że nasze myśli stają się bardziej uporządkowane, a nasze słowa bardziej wyważone. To doskonały czas na rozmowy o finansach, planowaniu przyszłości i podejmowaniu ważnych decyzji życiowych. Praktyczne działania. Energia byka zachęca nas do skupienia się na rzeczach, które mają realną wartość. Teraz jest idealny moment na realizację projektów wymagających cierpliwości i konsekwencji. Może to być również dobry czas na rozwijanie swoich umiejętności praktycznych i dbanie o swoje zdrowie fizyczne. Zmysłowość i przyjemności. Nie zapominajmy, że byk to także znak zmysłowości i czerpania przyjemności z prostych rzeczy w życiu. Teraz możemy bardziej docenić piękno natury, dobrą muzykę, smaczne jedzenie i relaksujące chwile w gronie najbliższych. Rady na najbliższy czas. Pierwsze, planuj długoterminowo. Zastanów się, jak możesz zbudować trwałe fundamenty w swoim życiu. Drugie, komunikuj się jasno i konkretnie. Wykorzystaj energię byka, aby wyrażać swoje myśli w sposób zrozumiały i rzeczowy. Trzecie, dbaj o swoje zasoby, zarówno finansowe, jak i emocjonalne. Czwarte, ciesz się małymi przyjemnościami. Znajdź czas na relaks i docenienie piękna wokół siebie. Niech energia Merkurego w byku przyniesie Ci spokój, stabilność i radość z małych rzeczy. Wróżbita Łukasz Wencka.